Czy zdarzyło ci się kiedyś rozmawiać z kimś, kto wydawał się niezwykle pewny siebie, urokliwy, wręcz magnetyczny, a jednak po takiej rozmowie czułeś się mniejszy, słabszy, mniej wartościowy? To uczucie niepewności, jakby coś w tobie zostało zabrane, a jednocześnie jakaś część ciebie została zaczarowana. To znak, że mogłeś mieć do czynienia z narcyzem. Narcyz to nie tylko ktoś, kto patrzy w lustro i podziwia własne odbicie. To mistrz iluzji. To człowiek, który zna słowa jak zaklęcia, używa ich nie po to, aby budować więź, ale by utrzymać władzę i kontrolę. I co najważniejsze, narcyz zawsze mówi pewne rzeczy. 6 zdań, które powtarzają się niemal jak refren, niezależnie od tego, czy spotykasz go w pracy, w związku czy w kręgu znajomych. Carl Gustav Jung powiedział kiedyś, że to, co najbardziej nas irytuje u innych, jest odbiciem czegoś, czego nie dostrzegamy w sobie. To prawo projekcji. Dlatego spotkanie z narcyzem jest tak bolesne. On staje się lustrem naszych własnych lęków, ran i cieni. Ale jednocześnie to spotkanie może być początkiem przebudzenia. Dziś opowiem Ci o tych 6 zdaniach narcyza. Posłuchaj uważnie. Być może usłyszysz w nich coś, co brzmi znajomo. A jeśli tak, to nie przypadek. 1. To twoja wina. Klasyczne zdanie, które narcyz powtarza jak mantrę. Nie chodzi o to, że faktycznie coś zrobiłeś źle. Chodzi o to, żebyś poczuł winę. Bo człowiekiem obciążonym winą łatwo manipulować. Jung pisał, że cień, ta część nas, której nie chcemy widzieć, często objawia się poprzez poczucie winy. Narcyz instynktownie dotyka właśnie tej rany. Sprawia, że zaczynasz kwestionować siebie, swoje decyzje, swoje prawo do bycia sobą. Czy zdarzyło ci się kiedyś usłyszeć to zdanie, a potem przez godziny, dni, a nawet tygodnie rozkładać każde słowo, które powiedziałeś? Zastanawiać się, może rzeczywiście przesadziłem, może faktycznie jestem winny. Narcyz wie, że jeśli uda mu się w tobie zaszczepić wątpliwość, będzie miał nad tobą władzę. Bo winny człowiek zawsze będzie próbował się zrehabilitować, a to otwiera drzwi do jeszcze większej kontroli. Ale prawda jest taka, winę bardzo często projektujemy z nieświadomości. Jeśli przyjmujesz ją od kogoś bez sprawdzania faktów, to znak, że twój cień prosi, abyś się nim zajął. 2. Nikt inny tak nie myśli, tylko ty. To zdanie ma na celu jedno – izolację. Narcyz chce, żebyś uwierzył, że jesteś sam, że twoje myśli są dziwne, że twoje uczucia są nie na miejscu. Jung mówił, że jednym z najgłębszych ludzkich lęków jest wykluczenie z grupy.
Narcyz wykorzystuje ten archetypiczny lęk, strach przed odrzuceniem. Pomyśl, jak często słysząc coś takiego, zaczynałeś wątpić we własne odczucia? Może naprawdę przesadzam? Może jestem zbyt wrażliwy? Narcyz wie, że jeśli podetnie cię w korzeniach, w twoim poczuciu przynależności, będziesz bardziej skłonny do uległości. 1. Robię to dla twojego dobra. Oto zdanie, które brzmi jak troska, ale jest trucizną. Narcyz pod płaszczykiem altruizmu tak naprawdę realizuje własne cele. Carl Jung opisywał archetyp władcy. Kogoś, kto zawsze wie lepiej, kto decyduje za innych. Narcyz uwielbia odgrywać tę rolę. On wie, co jest dla ciebie najlepsze. Ale jeśli przyjrzysz się uważnie, zauważysz, że to dla twojego dobra zawsze przynosi mu jakąś korzyść. Czy zdarzyło ci się, że ktoś tłumaczył swoje raniące słowa czy decyzje właśnie w ten sposób? To nie była troska. To była kontrola w pięknym opakowaniu. 1. Jesteś zbyt wrażliwy. Kolejne zdanie, które narcyz powtarza, aby podważyć twoją rzeczywistość. Twoje uczucia stają się problemem. Twoja wrażliwość wadą. Jung twierdził, że emocje to język naszej nieświadomości. Jeśli ktoś próbuje wmówić ci, że twoje uczucia są nieważne, odcina cię od twojego wewnętrznego kompasu. A wtedy łatwiej tobą sterować. Narcyz nie chce, żebyś ufał sobie. Chce, żebyś ufał jemu. 1. Inni mają gorzej. To zdanie działa jak cichy sabotaż. Zamiast uznać twoje doświadczenie, narcyz je bagatelizuje. Twoje cierpienie zostaje unieważnione. To bardzo sprytna forma gaslightingu. Sprawia, że zaczynasz się wstydzić tego, co czujesz. A człowiek, który się wstydzi, milknie. Jung mówił, że jednym z największych zagrożeń dla procesu indywiduacji jest tłumienie własnych emocji. Bo to, co wypierasz, wraca jako cień. 1. Bez mnie sobie nie poradzisz. To zdanie jest jak kajdany. Najgłębszy cel narcyza to sprawić, żebyś uwierzył, że jesteś zależny, że nie dasz rady sam. To atak na twoje poczucie samodzielności, na twoją wolność. A jednak to właśnie wolność jest kluczem do twojej siły. Jung pisał, że proces indywiduacji, droga do prawdziwego ja, wymaga odłączenia się od fałszywych autorytetów i odkrycia własnej mocy. Dlatego spotkanie z narcyzem, choć bolesne, może być momentem przebudzenia. Zatrzymaj się teraz i zapytaj siebie, Czy słyszałem te zdania w swoim życiu? Jak się wtedy czułem? Co to mówi o moich własnych ranach, które jeszcze czekają na uzdrowienie? Bo pamiętaj, narcyz jest nauczycielem. Nie w tradycyjnym sensie, nie tym, którego chcielibyśmy spotkać, ale nauczycielem, który wskazuje, gdzie jeszcze w nas samych potrzebna jest praca. To, co cię najbardziej boli w słowach narcyza, mówi najwięcej o tobie. Jeśli nauczysz się patrzeć na te spotkania jak na lustro, odzyskasz moc. Jung wierzył, że nie spotykamy nikogo przypadkiem. Każda relacja jest częścią większego planu, prawa rezonansu. Być może narcyz pojawił się w twoim życiu właśnie po to, żebyś odkrył własną siłę. I teraz pytanie brzmi, czy pozwolisz, by jego słowa cię uwięziły? Czy użyjesz ich jako klucza do własnej wolności? Jak odpowiadać na 6 zdań narcyza? Praktyka krok po kroku. 1. Rozróżnij winę od odpowiedzialności. Narcyz manipuluje poczuciem winy, bo wie, że to najsilniejszy hamulec w naszej psychice. Jung mówił, że cień, te części nas, które wypieramy, często kryją się właśnie w winie. Ćwiczenie. Następnym razem, gdy ktoś spróbuje zrzucić na ciebie winę, zadaj sobie 3 pytania. 1. Czy faktycznie mogłem mieć wpływ na tę sytuację? 2. Czy ta osoba próbuje mnie zawstydzić? Czy rozmawia ze mną konstruktywnie? 3. Co czuję w ciele, kiedy słyszę to oskarżenie? Ścisk w żołądku, napięcie w gardle. To sygnały projekcji. Powiedz w myślach. Mogę przyjąć odpowiedzialność za swoje czyny, ale nie za cudze projekcje. Druga. Powrót do własnej prawdy. To zdanie uderza w nasz lęk przed odrzuceniem, ale prawda jest taka. Twoja perspektywa jest cenna, nawet jeśli jesteś jedyną osobą, która ją widzi. Ćwiczenie. Zapisz w dzienniku 3 sytuacje, w których byłeś w mniejszości, ale później okazało się, że twoje odczucia były trafne. Powtarzaj sobie, moje uczucia są prawdziwe. To, że ktoś ich nie podziela, nie znaczy, że są błędne. Jung uczył, że droga do indywidualizacji zawsze prowadzi przez samotność. Bycie innym to nie słabość, to początek autentyczności. Trzeci. Oddziel intencje od efektu. Narcyz uwielbia maskować kontrolę troską. Twoje zadanie. Sprawdzić, czy za tymi słowami naprawdę stoi troska. Ćwiczenie. Gdy ktoś mówi to zdanie, zapytaj siebie, kto naprawdę na tym korzysta?
Zrób listę. Jakie korzyści mam ja, a jakie ta druga osoba? Jeśli okazuje się, że dla twojego dobra oznacza, że tylko druga strona wygrywa, nie daj się złapać. Jung pisał, że archetyp władcy w zdrowej formie troszczy się o innych, ale w cieniu staje się tyranem. Rozpoznaj, którego właśnie spotkałeś. 4. Zbuduj tarczę z własnej wrażliwości. Narcyz próbuje wmówić ci, że twoje emocje są problemem. Ale Jung twierdził, że emocje to język nieświadomości, sygnały od duszy. Ćwiczenie. Gdy usłyszysz to zdanie, połóż rękę na sercu i powiedz w myślach: moja wrażliwość jest moją siłą. Prowadź dziennik emocji. Zapisuj, co czujesz, kiedy ktoś bagatelizuje twoje odczucia. Znajdź w historii swojego życia moment, w którym wrażliwość poprowadziła cię ku dobrej decyzji i przypominaj go sobie zawsze, gdy ktoś próbuje ją zdyskredytować. 5. Uznaj swoje doświadczenie. To zdanie zabiera ci prawo do przeżywania emocji. Ale każdy ból jest ważny, nawet jeśli ktoś cierpi bardziej. Ćwiczenie. Stań przed lustrem i powiedz sobie na głos: moje emocje są ważne. Mam prawo czuć to, co czuję. Zapisz na kartce zdanie: moje cierpienie jest częścią mojej drogi. Pomyśl, jakie lekcje daje mi ten ból? Jung pisał, że to, co wypieramy, wraca w formie cienia. Dlatego uznanie swojego bólu to pierwszy krok do uzdrowienia. 6. Odkryj własną moc. To najgroźniejsze zdanie narcyza. Uderza w twoje poczucie wolności. Ale właśnie tu kryje się twoja największa siła. Odkrycie, że jesteś w stanie samodzielnie przejść przez życie. Ćwiczenie. Wybierz jedną rzecz, którą zwykle robisz z czyjąś pomocą i spróbuj zrobić ją samodzielnie. Codziennie zapisuj 3 dowody na to, że poradziłeś sobie sam. Małe rzeczy, od zorganizowania dnia po rozwiązanie problemu. Powtarzaj mantrę. Mam w sobie wszystko, czego potrzebuję. Jung mówił, że droga do samorealizacji zaczyna się, gdy człowiek odcina się od fałszywych autorytetów i odnajduje w sobie własną moc. Każde z tych zdań narcyza możesz potraktować jak test. Nie po to, by cię złamać, ale byś mógł odkryć, gdzie jeszcze w tobie kryją się rany, które domagają się uwagi. Bo prawda jest taka, narcyz nie ma nad tobą władzy. To twoje własne lęki, które on tylko wyciąga na powierzchnię. A skoro wychodzą, to znaczy, że jesteś gotowy, aby je uzdrowić.
Może teraz czujesz, że spotkanie z narcyzem było dla ciebie ciężarem, że to ktoś odebrał ci energię, zburzył poczucie bezpieczeństwa, zasiał wątpliwość w twoim sercu. Ale pomyśl, czy to możliwe, że właśnie to doświadczenie miało cię obudzić? Carl Gustav Jung mówił, że nie możemy osiągnąć pełni, jeśli nie spotkamy swojego cienia. A narcyz jest właśnie lustrem. Lustrem, które boleśnie, czasem brutalnie, pokazuje to, co w nas jeszcze nie zostało uzdrowione. Każde jego zdanie to twoja wina. Jesteś zbyt wrażliwy. Bez mnie sobie nie poradzisz. Nie jest prawdą o tobie. To sygnał. To znak, że w tobie samym istnieje część, która woła: zobacz mnie, zaakceptuj mnie, ulecz mnie. Czy widzisz, jak to się zmienia? Narcyz przestaje być tylko oprawcą. Staje się nauczycielem. Nie takim, którego chcieliśmy, ale takim, którego potrzebowaliśmy, by naprawdę rozpocząć swoją podróż. Prawo rezonansu, o którym mówił Jung, jest nieubłagane. Przyciągamy ludzi i sytuacje, które odpowiadają naszej wewnętrznej wibracji. Jeśli więc spotkałeś narcyza, to znaczy, że twoja dusza była gotowa, by stanąć twarzą w twarz z własnym cieniem. Być może to właśnie teraz zaczyna się twoja droga ku indywidualizacji. Pomyśl o tym w ten sposób. Gdybyś nigdy nie spotkał kogoś takiego, nigdy nie zobaczyłbyś, jak silny naprawdę jesteś. Gdybyś nie usłyszał tych słów, nigdy nie odkryłbyś, że możesz je odrzucić i wybrać swoje własne. Gdyby nie ta rana, nie szukałbyś teraz drogi do uzdrowienia. A więc zapytaj siebie, co narcyz pokazał mi o mnie samym? Gdzie we mnie wciąż jest cień, który domaga się miłości? Jak mogę użyć tego doświadczenia, by wznieść się na wyższy poziom świadomości? Bo prawda jest taka. Narcyz nie zabiera ci twojej wartości. On jedynie wskazuje, że jeszcze jej w pełni nie odkryłeś. Twoja wrażliwość jest twoją siłą, twoja samotność, początkiem autentyczności, twoje rany, drogowskazem ku przebudzeniu. Nie musisz już wierzyć w jego słowa. Nie musisz już oddawać swojej mocy komuś, kto żyje iluzją. Możesz teraz stanąć mocno na własnych nogach i powiedzieć: dziękuję za lekcję, ale moja droga prowadzi dalej, do samego siebie. I w tym momencie zaczyna się coś nowego. Nie walka z narcyzem, nie chęć zemsty, ale twoja własna podróż. Podróż ku pełni, ku samoświadomości, ku wolności. Bo jak powiedział Jung, dopóki nie uświadomisz sobie swojego cienia, będzie on kierował twoim życiem, a ty będziesz nazywał to przeznaczeniem.
Teraz masz wybór. Możesz pozwolić, by słowa narcyza dalej cię więziły. Albo możesz spojrzeć w swoje lustro i powiedzieć: to ja decyduję o moim życiu. To ja jestem źródłem mojej wartości. A wtedy jego sześć zdań, zamiast kajdan, staje się kluczem. Kluczem, który otwiera drzwi do twojej wewnętrznej wolności. A więc nie bój się. Spotkanie z narcyzem nie było końcem. To był początek.